To pokazują też liczby. Michalik dziewięć bramek, sześć asyst, Prokić pięć bramek, sześć asyst. No, która drużyna nie chciałaby mieć takich dwóch snajperów w swoim składzie? To by naprawdę mogło im mocno pomóc.
Zobaczmy teraz, może być niebezpiecznie. Zobaczmy strzał zablokowany, jeszcze dobitka i sensacja. Sokół wychodzi na prowadzenie, a gola zdobywa Dawid Wojtyra.
No coś nieprawdopodobnego. Mówiliśmy tutaj o ofensywie.
Prowadzenia, ale myślę, Dominik, że po pierwsze będą jeszcze bramki w tym spotkaniu, a jeżeli Stal wyrówna, no to będzie cały czas dążyła do strzelenia tej drugiej bramki.
No co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że tutaj będą jeszcze bramki. To też pokazują ostatnie spotkania tych drużyn, czyli trzy do zera w Ostródzie. O tym może za chwilę.
Teraz ładnie, zobaczmy uderzenie i mamy bramkę, tak jest, właśnie o tym mówiliśmy. jeden do jednego, czterdziesta dziewiąta minuta i cieszy się kto? Damian Michalik.
Pańskiej już nie ma.
No właśnie, Mustafajew to był niekiedy zmiennik Marczuka, zastępował go na tej pozycji, więc tutaj była e, po prostu żyła złota dla Stalowców. Teraz zobaczmy sam na sam, sytuacja, sytuacja piękna, wykończenie jeszcze lepsze, dwa do jednego i Stal prowadzi w tym meczu Andreja Prokić.
No i ten, który w zasadzie najwięcej napracował się.
Ale myślę, że dobre pieniądze można by było zarobić na Marczuku.
No na pewno dość duża suma byłaby oferowana, zwłaszcza że mówimy o młodzieżowym reprezentancie Polski.
Zobaczmy teraz Kuc, błąd, pole karne, szansa dla Sokoła. Zawahał się Wojtyra niepotrzebnie. Jeszcze uderzenie i gol! Gol, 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 dwa do dwóch, co tu się dzieje? osiemdziesiąta czwarta minuta, wyrównuje Sokół.
Ależ petarda!
Tak, to było podobne uderzenie. Ja w pierwszym momencie pomyślałem sobie, że Wojtyra no zawahał się, popełnił błąd, że nie uderzał z lewej nogi, ale też rozprowadził tą akcję i fenomenalnym uderzeniem Rogala zdobyła bramkę. Teraz rzut karny! Rzut karny!
No nieprawdopodobne.
Co tu się dzieje? Roller coaster i będzie szansa z jedenastki nastrzelony Karol Turek. Głowacki czy Konkolewski? Zobaczmy. Głowacki, gol! trzy do dwóch. Stal prowadzi roller coaster w Rzeszowie.
No nie nacieszyli się długo tym remisem gracze Sokoła Ostróda.